Znajdujemy się obecnie w salonie fryzjerskim Jola w Bielawie. Są przeprowadzane właśnie szkolenie przez naszego ambasadora fryzjerstwa Polski, który jest wybitną osobowością w ogóle we fryzjerstwie, w świecie. Także bierze udział u nas osoby zaproszone z Wałbrzycha, ze Świdnicy. Jest chyba ogólnie dziesięć osób i pod okiem naszego wybitnego mistrza doświadczenia, które z farbowania, ze strzyżenia, które nam przekazuje, chcemy właśnie u nas w salonach stosować.
Sama tylko praktyka, czy też była teoria?
Oczywiście teoria, bo bez praktyki, praktyka bez teorii to jest zupełnie, nie, nie ma miejsca. Także najpierw się szkolimy teoretycznie, a teraz na osobach zaproszonych, modelkach praktykujemy.
Sztuka fryzjerska zmienia się co roku?
Oczywiście każdy, każdy nasz, w ogóle wiosna ma swoje lato, jesień, zima, zupełnie o inne kolory i klientki, które bardzo są teraz wymagające i my jesteśmy <laughs> już nawet do tego stworzeni, że musimy to zmieniać. One się nudzą, one chcą coś nowego, dlatego jest takie mocne parcie we fryzjerstwie.
To, to, co w zasadzie ja mam do przekazania, to tak naprawdę technologia naszych produktów marki Revlon Professional. Zostali, zostałem zaproszony przez panią Jolę po to, żeby przedstawić, tak jak mówię, nasze produkty, technologie, to co zawierają produkty, jak na nich pracować, jak dobrze wykonywać pewne koloryzacje, rozjaśniania włosa, usuwania niechcianych pigmentów. E, także zaczęliśmy dzisiaj dzień od teorii. Tak naprawdę cały dzień dosyć długi, długi wykład teoretyczny. Teraz, jak widać, mamy mnóstwo, mnóstwo pań, na których testujemy nasze produkty. I tak naprawdę moim zadaniem jest przekazać, jak dobrze wykonywać daną pracę, jak, jak pracować na produktach, żeby efekty, te, które chcemy wykonać, były dobre i zdrowe przede wszystkim dla włosa.
Czego dotyczyła teoria? Prosimy o szczegóły.
Czego dotyczyła teoria? Tak jak mówiłem, produktów technicznych. Techniczne produkty to są produkty, których nam nie wolno odsprzedać dla klienta. Na technicznych produkta-, produktach pracuje tylko i wyłącznie osoba wykształcona, czyli fryzjer z zawodu. I tak naprawdę moim zadaniem jest przekazanie, jak dobrze stosować te produkty, co z czym pomieszać, żeby dobrze wyszło, czego nie mieszać, żeby nie zrobić czegoś, czego nie chcemy, na przykład zielonych włosów, nie? Bo jest to bardzo częste i, i możliwe do zrobienia.
Teraz widzimy, trwa praktyka. Jak to wszystko przebiega? Co jest konkretnie robione? To są fryzury czy testowanie konkretnych produktów?
Tak naprawdę mamy zaproszonych kilka modelek, kilka kobiet w różnym wieku. Nazywamy to ładnie modelki, ale to nie znaczy, że są to dziewczyny metr osiemdziesiąt i w ogóle szczuplutkie. Są to kobiety w różnym wieku, kobiety, które mają siwe włosy, czarne włosy, jasne włosy, kobiety z problemami, gdzie musimy usunąć dany pigment, więc my to teraz robimy. Każda modelka jest indywidualnie omawiana, traktowana, do każdej klientki jest indywidualnie dobierany produkt, którego potrzebujemy do nakładania.
Tak jak mamy panią na przykład z siwizną, więc musimy znaleźć produkt, który nam pokryje siwego włosa. Mamy panią, która ma czarne włosy czymś zabrudzone, musimy ściągnąć kolor. Są osoby, które mają jasne włosy zabrudzone jakimś kolorem, więc też musimy to usunąć, więc na tym polega praca teraz dziewczyn. Najpierw omawiamy każdą klientkę, modelkę, następnie dorabiamy, rozrabiamy produkty, no i dziewczyny pracują.
W fryzjerstwie zmiany następują bardzo szybko.
Bardzo, <laughs> bardzo szybko. To oczywiście zależy od tego, jak, jak marka wprowadza dane kolekcje. U nas w marce Revlon Professional tak naprawdę mamy dwie, trzy kolekcje w ciągu roku czasami, więc to się bardzo szybko zmienia. Obowiązkowo mamy zawsze kolekcja wiosna, lato, jesień, zima. Czasami pomiędzy pojawia się jeszcze jakaś kolekcja, powiedzmy, awangardowa. To się zmienia bardzo często. Również produkty techniczne, czyli farby, kolory, non-stop wprowadzamy nowe, nowe barwy, nowe odcienie, nowe produkty technologicznie innowacyjne, coś, co się ciągle pojawia na, na rynku, po to, żeby zadowolić naszych klientów.
Dużo jest takich szkoleń jak dzisiaj.
Dużo. Tak naprawdę y, mamy w ciągu tygodnia kilka szkoleń. Ja w tym momencie jestem już trzeci dzień, już albo trzeci dzień na Dolnym Śląsku. Mieliśmy szkolenie na początku w y, Sobótce koło Wrocławia, wczoraj mieliśmy w Wałbrzychu, dzisiaj jesteśmy u pani Joli w Bielawie.
Takie spotkania ubogacają lokalnych fryzjerów. Oni potrafią się dostosować do nowych trendów.
Oczywiście, że tak. Ja myślę, że jest to bardzo potrzebne fryzjerom, bo oni muszą zdobywać pewną wiedzę, muszą wiedzieć, jak wykorzystać produkt, który się pojawia na rynku. Po to są właśnie tego szkolenia, po to takie jest nasze zadanie, żeby przekazać konkretnie, stricte technologię i pracę, jak na tym pracować, bo coś, co się pojawia na rynku, no nie zawsze wiemy, jak tego dotknąć, jak zrobić, żeby nie uszkodzić włosa, więc po to mamy też takie szkolenia, jak również często mamy szkolenia z technik cięcia czy koloryzacji, z kolekcji właśnie, z tego, co jest modne. Ja myślę, że fryzjer, który jest mądrym fryzjerem, musi naprawdę często korzystać z tego typu szkoleń.